Słuchaj uważnie, bo to nie jest kolejna sucha historia z gazet. To, co tobie powiem, może wywrócić twoje spojrzenie na ludzi sukcesu. I nie mówię tego na wyrost. Wyobraź sobie Elona Muska, człowieka, który od lat zdaje się nie mieć żadnych granic. Człowieka, którego decyzje potrafią zmieniać całe rynki, a jedno jego zdanie może wywołać panikę wśród inwestorów z drugiego końca świata. Człowieka, który przez większość życia odrzucał duchowość, traktując ją jak bajkę dla naiwnych. A teraz wyobraź sobie, że ten sam Elon, tak, ten sam, podczas jednej wizyty w kościele w Las Vegas zatrzymał się. Coś się w nim złamało, coś go poruszyło. Publicznie przyznał, że przeżył coś, czego wcześniej odrzucał. Powiedział, że poczuł spokój, którego nie potrafił wyjaśnić. To było coś, czego nie potrafię opisać, ale czułem, że muszę się tym podzielić, powiedział później w rozmowie z Jordanem Petersonem. Brzmi jak bajka? To się naprawdę wydarzyło. I teraz pytam ciebie, jeśli nawet Elon Musk, człowiek technologii, potęgi, nieustannego biegu za przyszłością, zatrzymał się i spojrzał w głąb siebie, to czy my też nie powinniśmy? Zostań ze mną, bo to dopiero początek. Elon nie zawsze był tym zamkniętym w technologii gigantem. Jako dziecko dorastał w Republice Południowej Afryki, w domu, gdzie wiara nie była tematem tabu. Co niedzielę chodził na szkółkę niedzielną. Anglikańskie modlitwy, pieśni, historie biblijne to było jego dzieciństwo. Można powiedzieć, że znał zasady, potrafił cytować wersety, wiedział, jak się modlić. Ale to wszystko było bardziej rytuałem niż więzią. Czymś, co trzeba było po prostu odbębnić. Kościół, zamiast być miejscem pokoju, stał się rutyną do zniesienia. A przecież ile razy my sami w młodości czuliśmy podobnie? Jakby tego było mało, jego ojciec, który miał silne kontakty biznesowe z żydowskimi wspólnikami, zapisał go też do żydowskiego przedszkola. Młody Elon miał więc styczność nie tylko z chrześcijaństwem, ale i z judaizmem. Dwie różne drogi duchowe w jednym małym chłopcu. Tyle, że zamiast znaleźć w tym wszystkim sens, on zaczął kwestionować. Zamiast się zanurzyć w wierze, zaczął widzieć ją jako coś względnego. Mówił później, że religię postrzegał raczej jako różne perspektywy, a nie absolutne prawdy. I to właśnie wtedy, w tym młodym wieku, kiełkował w nim sceptycyzm. Cichy, ale nieubłagany. Znasz to uczucie, kiedy zaczynasz się zastanawiać, czy to wszystko, w co cię uczono wierzyć, naprawdę ma sens?
On zaczął je czuć bardzo wcześnie. Kiedy Elon miał zaledwie 8 lat, jego rodzice się rozstali. I nie był to spokojny, cichy rozwód. Atmosfera w domu od dawna była napięta. Dziecko to czuje, nawet jeśli nikt nic nie mówi. Po rozstaniu to matka May stała się jego jedynym punktem odniesienia. To ona trzymała wszystko w ryzach, to ona dawała mu jakiekolwiek poczucie bezpieczeństwa. A ojciec, Errol? Choć był człowiekiem sukcesu, choć Elon przez chwilę go podziwiał. Z czasem stał się coraz bardziej zimny, nieobecny, zanurzony w pracy. Nie było go w chwilach, w których syn najbardziej go potrzebował. Z biegiem lat ta relacja coraz bardziej się kruszyła. Zaczęła przypominać wielką przepaść, bez mostu, bez drogi powrotnej. Elon mówił później wprost: tęskniłem za ojcem, którego nigdy tak naprawdę nie miałem. I wiesz, co wtedy zrobił? Uciekł, ale nie fizycznie. Uciekł w książki, w wiedzę, w encyklopedię, w naukę, w liczby. Zamykał się w sobie jak w bunkrze, bo świat dookoła był zbyt chaotyczny, zbyt nieprzewidywalny. Znasz to uczucie, kiedy szukasz sensu tam, gdzie jest cisza? Gdzie nikt tobie nie przerywa, nikt nie rani. Dla niego to były kartki papieru i suche fakty. Tam szukał bezpieczeństwa, którego nie miał w domu. Tam rodziła się jego odporność, ale też samotność, której nawet on wtedy jeszcze nie rozumiał. Z czasem to wszystko zaczęło się w nim zbierać, jak woda w przepełnionym naczyniu. Elon coraz częściej zadawał pytania, których nikt nie chciał słuchać. Jeśli Bóg naprawdę istnieje, to dlaczego pozwala na tyle cierpienia? Nie mówił tego z buntu. To nie była młodzieńcza złośliwość. To było zranione, logiczne, chłodne pytanie chłopaka, który szukał sensu w chaosie, ale nie mógł go znaleźć. I wtedy religia, ta, którą znał z dzieciństwa, ta, która miała dawać odpowiedzi, przestała być dla niego drogowskazem. Stała się pustą skorupą, czymś, co nie potrafiło wytłumaczyć tego, co go spotkało. Więc zrobił to, co wielu ludzi w takich chwilach postanowił polegać tylko na sobie. Zbudował w sobie przekonanie, że jeśli ma przetrwać, to musi to zrobić sam. Bez pomocy, bez duchowości, bez autorytetów. Wiedza stała się jego religią, logika jego Bogiem. Dosłownie pochłaniał książki. Jego pamięć była jak twardy dysk. Mówi się, że miał niemal fotograficzne wspomnienia. Potrafił przeczytać całe encyklopedie i je zapamiętać, ale to miało swoją cenę, bo im więcej wiedział, tym mniej potrafił się odnaleźć wśród ludzi. Rówieśnicy go nie rozumieli. Dla nich był dziwakiem, za bardzo skupiony, za mało normalny.
Zamiast przynależności przyszło wyobcowanie, zamiast relacji intelektualna samotność. Elon zamknął się w swoim świecie. I choć wyglądało to jak siła, w środku był to system obronny. Tarcza przed tym, co go bolało. Elon nie chciał już więcej czekać na kogoś, kto go uratuje. Skoro świat nie dawał mu wsparcia, to postanowił sam ten świat sobie zbudować. I zrobił to krok po kroku, jak maszyna, bez zawahania. Pierwszy przełom? Zip2. Dla wielu to była tylko ciekawostka, program do miejskich przewodników online. Ale Elon widział w tym coś więcej. Wizję, przyszłość. I nie odpuścił, nawet gdy nikt nie rozumiał, o co mu chodzi. Po latach ciężkiej pracy, dzień po dniu, noc po nocy, Zip2 został sprzedany za ponad 300 milionów dolarów, ale dla niego to nie był koniec. To był dopiero początek. Z tej samej energii urodziło się x-kom, a potem PayPal, przełomowy system płatności, który zmienił sposób, w jaki ludzie robili zakupy w internecie. Pieniądze zaczęły płynąć, rozpoznawalność rosła. Elon stał się kimś. Ale wiesz co? W tym wszystkim nie było radości, nie było spokoju, tylko presja, tylko cel, tylko kolejne zadanie. Dla niego sukces był tarczą. Im większy miał wpływ, tym bardziej mógł się ukryć. Nikt nie widział, że w środku nadal był ten sam chłopak, który szukał odpowiedzi. Każdy dzień był jak wyścig, bez zatrzymania. Konferencje, prezentacje, strategiczne decyzje, praca do granic możliwości i zero duchowości, żadnej refleksji. Życie stało się maszyną. Z zewnątrz błyskotliwe, imponujące, inspirujące. Ale w środku? Mechaniczne, puste, bez relacji, bez zrozumienia, bez ciszy. I wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że ten człowiek, symbol nowoczesności i niezależności, za chwilę zacznie się łamać. Nie przez brak pieniędzy, tylko przez coś, co przez lata ignorował. Brak sensu. I wtedy nagle coś się wydarzyło. Las Vegas, miasto neonów, hałasu i niekończącej się pogoni za przyjemnością. To nie miejsce, gdzie spodziewasz się duchowej przemiany, a jednak właśnie tam, w jednym z niewielkich lokalnych kościołów, Elon zatrzymał się. Nie było kamer, nie było wystąpień, po prostu wszedł i usiadł. Świadkowie, którzy wtedy tam byli, mówili później o cichej, ale wyraźnej przemianie. Widzieli, jak Elon, ten sam człowiek, który od dekad uchodził za twardego sceptyka, nagle się poruszył, jakby coś w nim pękło, jakby nagle zrozumiał, że przez całe życie odrzucał coś, co miało sens. To nie był teatr. To nie był PR. To było coś surowego, prawdziwego. Niecałe kilka dni później, podczas rozmowy z Jordanem Petersonem, Elon sam to potwierdził. Powiedział: doświadczyłem czegoś w tym kościele w Vegas.
Spokoju. Nie potrafię tego do końca wyjaśnić, ale czułem, że muszę się tym podzielić. Publicznie przyznał, że poczuł coś, co przypominało wiarę. I nagle świat oszalał. Media rzuciły się jak sępy. Jedni go wychwalali. Wreszcie człowiek sukcesu odnalazł sens. Inni kpili, zarzucali mu hipokryzję, grę pod publikę. Ale Elon nie komentował tego zbyt wiele. Po prostu trwał w tym, co poczuł. A ci, którzy byli wtedy w kościele, nie mieli wątpliwości. Coś się w nim zmieniło. Może nie umiał tego nazwać, może nie rozumiał jeszcze do końca, ale to był początek. Prawdziwy punkt zwrotny. Bo czasem wystarczy jedno nabożeństwo, jedna chwila ciszy. I człowiek, który przez całe życie polegał tylko na sobie, zaczyna dostrzegać, że nie wszystko musi być pod jego kontrolą. Po tym, co wydarzyło się w Las Vegas, Elon nie wrócił od razu do swojego świata pełnego e-maili, harmonogramów i inwestycji. Coś w nim pękło, ale nie w sposób bolesny, bardziej oczyszczający. I wtedy zaczęły się jego ciche ucieczki. Nie na konferencje, nie na rozmowy z inwestorami, tylko do małej, skromnej kaplicy w pobliżu miejsca, gdzie mieszkał. Bez kamer, bez rozgłosu. Wchodził tam sam, siadał w ławce, milczał i patrzył, jakby próbował zrozumieć, czym jest ten spokój, który poczuł wtedy w Vegas, skąd się wziął, czemu go nigdy wcześniej nie zauważył. W tym samym czasie, przez zupełny przypadek, albo może i nie, spotkał starego znajomego, inżyniera. Człowieka, który kiedyś był taki jak on, ambitny, skupiony na osiągnięciach, z głową pełną projektów. Tylko że ten znajomy porzucił dawno temu świat technologii. Zostawił to wszystko, żeby pomagać innym, pracować dla społeczności. I gdy Elon zapytał go, dlaczego, ten odpowiedział prosto: znalazłem sens i siłę nie w sukcesie, w wierze. Elon słuchał. Początkowo z dystansem, z lekkim niedowierzaniem, ale te słowa nie zniknęły, zostały w nim, wracały i wtedy zaczął się nowy etap. Elon, ten sam, który jeszcze niedawno z wypiekami na twarzy planował kolejne przełomy w kosmosie, poczuł coś niepokojącego. Pustkę, brak entuzjazmu. Projekty, które kiedyś go ekscytowały, teraz były tylko zadaniami do odhaczenia. Nawet burze mózgów, które kiedyś rozpalały go do czerwoności, teraz wydawały się wyblakłe. Wielu z nas zna to uczucie, gdy wszystko idzie po twojej myśli, ale w środku coś nie gra. Tylko że on, przez całe życie pędząc przed siebie, po raz pierwszy się zatrzymał. I w tej ciszy, w kaplicy, w rozmowach, w chwilach samotności zaczął zadawać sobie pytania, których wcześniej bał się nawet dotknąć.
I wtedy przyszedł ten moment, który widział już cały świat, rozmowa z Jordanem Petersonem. Nie była to typowa debata o ideologiach, filozofii czy przyszłości cywilizacji. To było coś innego, coś osobistego. Elon siedział naprzeciwko Jordana w zacisznym, ciepło oświetlonym studiu. I mówił inaczej niż zwykle. Bez tej technologicznej arogancji, bez żargonu. Mówił cicho, pokornie. I co najważniejsze, szczerze. Czułem spokój. W tamtym kościele w Las Vegas. Nie potrafię tego do końca wyjaśnić, ale czułem, że muszę się tym podzielić. To nie były słowa chłodnego analityka. To były słowa człowieka, który doświadczył czegoś, co nie mieściło się w równaniach i wykresach. Peterson, znany z tego, że nie daje się łatwo zaskoczyć, tylko kiwnął głową. Bo widział, że to nie był teatr. Widział człowieka, który się odsłonił. I wtedy padły te słowa, które zaskoczyły wszystkich. Elon zaczął mówić o naukach Jezusa. Nie jako o ciekawostce historycznej, nie jako o idei do przeanalizowania, ale z szacunkiem, z uznaniem, z chęcią, by je stosować. Nie twierdził, że wszystko rozumie, nie udawał teologa, ale powiedział coś, co wielu ludziom zapadło w serce. Może nie mam wszystkich odpowiedzi, ale czuję się powołany, by żyć zgodnie z tymi zasadami. To nie była deklaracja religijna. To była deklaracja wewnętrzna. Zmiana, przełom. I wiesz co? To jedno zdanie, wypowiedziane bez patosu, miało większą wagę niż niejedno kazanie. Nie chodziło o to, że Elon nagle uwierzył. Chodziło o to, że po raz pierwszy w życiu, zamiast wszystko analizować, postanowił po prostu iść za czymś, co daje spokój, co daje sens. Po tej rozmowie z Petersonem wielu myślało, że to może tylko chwilowe uniesienie. Ot kolejna faza w życiu ekscentrycznego miliardera. Ale wtedy zaczęły się pojawiać konkretne zmiany. I to tam, gdzie nikt się ich nie spodziewał, w jego firmach. Elon, ten sam człowiek, który jeszcze niedawno krzyczał na zebraniach o wydajności, terminach i przełomach, nagle zaczął zadawać pytania o dobrostan zespołu, o sens pracy, o wartości. Spotkania, które kiedyś wyglądały jak wojskowe odprawy, teraz coraz częściej zaczynały się od pytań typu: czy nasi ludzie czują, że to, co robią, ma znaczenie? Niektórzy byli zaskoczeni, inni podejrzliwi. Ale prawda była taka, że Elon naprawdę zaczął myśleć inaczej. Zaczął też odzywać się do znajomych z przeszłości. Ludzi, którzy porzucili świat technologii i zysków, by pracować w społecznościach lokalnych, prowadzić organizacje charytatywne, pomagać bez rozgłosu. I co ciekawe, Nie tylko ich słuchał, on się od nich uczył. To właśnie z tych rozmów zrodziły się pierwsze kroki filantropii, która nie miała nic wspólnego z prestiżem czy PR-em, tylko z realnym wsparciem. Elon zaczął inwestować w projekty, które pomagały dzieciom z biednych środowisk zdobywać materiały edukacyjne. Wsparł inicjatywy związane ze zdrowiem psychicznym, bo jak sam przyznał, widział, jak wiele osób wokół niego zmaga się z czymś, o czym nikt nie mówi głośno. I wiesz, co było najdziwniejsze? Nie robił tego z triumfem. Nie było fanfar, kamer, relacji na żywo. Robił to po cichu, jakby naprawdę coś się w nim zmieniło. Bo to już nie był ten sam Elon, który mierzył wartość człowieka przez liczbę patentów czy innowacji. Teraz zaczął dostrzegać siłę w empatii, w prostych gestach, w tym, że można mieć wpływ nie przez technologię, ale przez obecność, przez wsłuchanie się w drugiego człowieka. Nie trzeba było długo czekać. Kiedy świat dowiedział się o przemianie Elona, zawrzało. I to na całego. Media rzuciły się na temat jak wygłodniałe wilki. Jedni pisali o nim jako o inspirującym przykładzie. Mówili, jeśli nawet Elon Musk otwiera się na duchowość, to coś się musi dziać na głębszym poziomie. Inni, bardziej cyniczni, oskarżali go o grę wizerunkową, o próbę ocieplenia wizerunku po burzliwych miesiącach w Tesli czy Twitterze. W sieci lały się komentarze. Od pełnych zachwytu po pełne pogardy. Udaje. Oszukańczy teatr. On nawet nie wie, czym jest pokora. Niektórzy liderzy duchowi próbowali go bronić, mówiąc, każdy ma swoją drogę. Bóg działa na różne sposoby. Inni z ambony zadawali głośno pytania, czy jego czyny naprawdę idą w parze ze słowami? A on? On milczał. Nie wdawał się w dyskusję. Nie reagował na tytuły w gazetach. Nie próbował się tłumaczyć ani przekonywać, bo to już go nie interesowało. Zamiast patrzeć na świat przez pryzmat kliknięć i nagłówków, Elon skupił się na wspólnocie, na relacjach, na rozmowach, które nie miały nic wspólnego z technologią, a wszystko wspólnego z człowieczeństwem. Zaczął pojawiać się na małych spotkaniach w lokalnych kościołach. Nie jako gwiazda, nie jako guru, jako uczestnik, słuchacz, zwykły człowiek. Tam wśród ludzi, którzy przyszli bez garniturów i bez planu na kolejny startup, Elon zaczął odnajdywać coś, czego przez całe życie mu brakowało: prostotę, ciepło, spokój. Nie potrzebował już potwierdzenia z zewnątrz, bo po raz pierwszy miał coś w środku, coś, czego nie mogły mu dać ani sukcesy, ani fortuny. I właśnie wtedy zrozumiał, że prawdziwa zmiana nie dzieje się na scenie, tylko w ciszy, w pokornym przyjęciu tego, co większe od nas.
Dziś Elon nie patrzy już na świat tylko przez pryzmat rakiet, algorytmów i wielkich przełomów. Zmienił się. I choć nadal kieruje firmami, nadal myśli przyszłościowo, to jego misja już nie jest taka sama. Bo zrozumiał coś prostego, ale potężnego, że największy wpływ, jaki może mieć, nie leży tylko w technologii, ale w tym, jakim jest człowiekiem. Jak słucha, jak traktuje innych, jak daje przykład. Jego działania coraz częściej idą w stronę empatii, wspólnoty, zrozumienia. Pojawiają się inicjatywy, które nie mają na celu zysku, ale realną pomoc. W edukacji, w zdrowiu psychicznym, w relacjach międzyludzkich. I nie robi tego dla poklasku. Robi to, bo wreszcie zrozumiał, że prawdziwe znaczenie nie rodzi się na giełdzie, tylko w sercu. Można powiedzieć, że Elon redefiniuje, czym jest wpływ, bo jeśli ktoś taki jak on, człowiek z dostępem do każdego zakątka planety, z zapleczem miliardów, mówi dziś o wartościach, o pokoju ducha, o Jezusie, to może warto się zatrzymać, może warto zapytać siebie, a ty? Czy jesteś gotowy, by poszukać znaczenia poza sukcesem? Bo może, tylko może, największa rewolucja, jaką możemy przeżyć, to ta, która dzieje się w naszym wnętrzu. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.